Czy depilacja jest męska?
Hmm, wydaje mi się, że zabiegi kosmetyczne nie mają płci, ani nie mają przymiotników męska, nie męska, kobieca, nie kobieca. E, po prostu jest to wyraz dbania o swój wizerunek, swój wygląd. Em, więc bym powiedział, że jest bezpłciowa i nie ma tego przymiotnika mówiącego o płci przed s- swoją nazwą.
A czy znani Polacy częściej dbają o siebie niż kiedyś? Czy potrafią się dobrze ubrać, y, zadbać o siebie, zadbać o swój zarost?
Wydaje mi się, że tak, na pewno. I to z dwóch powodów. Po pierwsze, że to pokolenie młodsze jest, e, stanowi dużą część tych gwiazd, męskich gwiazd celebrytów e, w Polsce. To po pierwsze, to na pewno. A po drugie, coraz więcej z nich chce mieć kontrakty reklamowe, więc muszą być e, na topie i muszą nadążyć za tymi nowinkami z zachodu, żeby być atrakcyjnym kąskiem, kąskiem reklamowym. Coraz więcej jest produktów, firm, e, czy to kosmetycznych, czy właśnie takich jak, jak Philips, które proponują e, produkty czy preparaty specjalnie dedykowane mężczyznom. I nie to są to tak jak kiedyś bywało inne butelki, tylko z tym samą zawartością mm, dodana nuta bardziej męska, zapachowa. Teraz rzeczywiście coraz więcej jest produktów tylko i wyłącznie dla mężczyzn, e, wychodzącym naprzeciw potrzebom męskiej części konsumentów. I uważam, że ten temat w ogóle no, pielęgnacji, dbania o siebie stał się tematem coraz bardziej powszechnym w męskiej części społeczeństwa.
Dzisiejsze spotkanie dotyczyło e, depilacji, trymowania. E, Jaka według Ciebie jest najskuteczniejsza, najlepsza dla mężczyzn metoda e, dbania o, o, o skórę, usuwania zbędnego owłosienia?
Znaczy tak, grooming, o którym była dzisiaj mowa, jest na pewno, tak jak widać to w badaniach, przyszłościowy, dlatego że daje bardzo duże możliwości, tych urządzeń jest sporo, do różne efekty można nimi, nimi uzyskać. I tak jak Magda Różczka powiedziała, że no ta depilacja taka w damskim wydaniu raczej mężczyznom nie przypadnie do gustu, chyba że po narkozie. To wszystkie te produkty dają właśnie możliwość wyboru tego, jak chcemy mieć, jaki chcemy mieć zarost nie tylko na twarzy, ale też na klatce czy, czy gdzieś indziej.
A czy Twoim zdaniem dzisiaj dla mężczyzn pielęgnacja ciała może być przyjemnością? Wy nie macie do wyboru aż takiej szerokiej gamy kosmetyków, preparatów jak my.
Wydaje mi się, że to dobrze, że nie mamy takiej gamy możliwości, bo możemy się bardziej skupić na tym, na samej pielęgnacji, a nie na wyborze spośród stu pięćdziesięciu produktów na ten sam problem. Wydaje mi się, że tak, chyba coraz bardziej zaczyna mężczyznom podobać się to, że mogą mieć chwilę dla siebie, niekoniecznie przed telewizorem, przed meczem piłkarskim, czy w barze z kumplami przy piwie, ale spędzić się, nie wiem, miło chwilę w łazience, dbając o swój wygląd, bo ten wygląd coraz bardziej do mężczyzn przemawia to, że ten wygląd jest bardzo ważny i nie tylko w relacjach międzyludzkich, ale także chociażby w pracy. I to, że zauważamy jako mężczyźni, że dobry wygląd może wpłynąć na naszą, na nasz awans, na naszą pozycję społeczną czy zawodową, jest coraz bardziej popularne i coraz bardziej zauważalnym zjawiskiem.
Czy mężczyźni rozmawiają między sobą o pielęgnacji? E, Dają sobie porady, dzielą się doświadczeniami?
No tak, ja nie jestem tutaj reprezentatywny, ponieważ się zawodowo tym zajmuję od strony urodowej i modowej, więc często mnie e, moi znajomi pytają, a powiedz mi, czy to jest dobre, a przetestowałeś to, a słyszałeś o czymś takim. Więc ja nie jestem reprezentatywny, ale wydaje mi się, że tak, że coraz bardziej ten temat przestał być tematem niemęskim i stał się po prostu jednym z tematów rozmów męskich. Oczywiście nie będę tutaj e, próbował e, przekonać, że to jest temat na równi z piłką nożną, czy z żużlem, czy sportem, bo na pewno nie, ale na pewno stał się jednym z tematów, o których faceci rozmawiają.